Cześć, witajcie, mamy piątek, godzinę 13. Ja jestem Patryk, to jest kanał Pogromcy Betów i oznacza to tylko jedno, i skoro jest piątek, no to odcinek 3 w 1. Podaję dzisiaj typy na piątek, sobotę oraz niedzielę, czyli calutki weekend. No i tradycyjnie na koniec odcinka będą dwa konkursy. Jeden, gdzie do wygrania jest 50 zł, no a drugi będzie z szalikami oraz piłkami. Czy o co chodzi w obydwu konkursach, mówię na samym końcu odcinka, więc wytrzymajcie do końca. Na samym wstępie pokażę Wam jeszcze kupon z wczoraj. Dziś zagramy sobie tak jak zawsze za 50, jutro też za 50 oraz w niedzielę również kuponik za 50 zł. Liczymy oczywiście na zielone. Dzieje się sporo, jest powrót po przerwie reprezentacyjnej. Nie wszyscy piłkarze oczywiście wrócili, ponieważ są kontuzjowani, a my stawiamy sobie na Superbet, ponieważ Superbet jest partnerem tego kanału, więc serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą tego bookmachera. No jest ona naprawdę bardzo rozbudowana. Superbet właśnie niedawno ruszył z niższymi polskimi ligami piłki nożnej, więc praktycznie do czwartej ligi można stawiać na Superbet, więc jeżeli chcecie znaleźć zespół ze swojego miasta, no to na pewno tam go znajdziecie i możecie sobie na niego postawić. Oczywiście zachęcam również do zerknięcia w zakładkę promocje, bo tych promocji jest sporo. Przede wszystkim macie jeszcze szansę na Super Game Jackpot, gdzie aktualnie w puli znajduje się 100 tysięcy złotych w gotówce, więc bardzo fajna sprawa, wystarczy odpowiedzieć na 4 pytania. Super przewaga cały czas obowiązuje, zakręcić również możecie spinem, a jeżeli będzie Wam mało, no to na koniec odcinka, tak jak wspomniałem wcześniej, jest jeszcze do wygrania 50 zł od nas na zakłady sportowe na Superbet. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, Wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymacie freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni Was cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. W opisie znajdziecie linki do mediów społecznościowych, również Instagram i Facebook do Waszej dyspozycji. Łapeczka w górę, subskrypcja jest mile widziana, a ja przenoszę się już do zakładki piątek. W sumie to nie muszę klikać żadnej zakładki, bo jest piątek. Natomiast typ będzie troszeczkę z soboty, ponieważ zagramy sobie NBA. Typ wspomagany chłopakami z grupy na Facebooku NBA, to jak możecie się domyślić, gra w nocy. Konkretnie o 2 w nocy dziś zagra Milwaukee Bucks z Los Angeles Clippers. No i mistrzowie, obrońcy tytułu aktualnie wyszli, można powiedzieć, z takiego małego dołka, natomiast nadal ta koszykówka ich nie wygląda tak, jakby kibice tego chcieli. Kursy tutaj nie dziwią, zdecydowanym faworytem jest tutaj Milwaukee Bucks, natomiast patrząc na drużynę Clippers, gdzie aktualnie wraca Paul George, jest to bardzo dużym wzmocnieniem dla Koszykarze z miasta Aniołów. Milwaukee Bucks muszą brać pod uwagę to, że play-off już tuż, tuż, więc też nie można szarżować w meczach właśnie z takimi liderami jak Clippers. Z drugiej strony Clippers już w meczu z Chicago Bulls wyglądali naprawdę całkiem nieźle. Stąd też mój typ, taki, a nie inny. Zagramy sobie tutaj zwycięstwo Clippers, ale uwaga, uwaga, tonujcie tutaj. Zagramy sobie je z handicapem, odejmując aż 12,5 punkta Milwaukee Bucks, kurs to 1,50, prosta sprawa, Clippers nie mogą przegrać różnicą 13 punktów. Tak się prezentuje pierwszy typ na naszym kuponie, drugim będzie piłka ręczna i wybrałem typ z naszej polskiej ligi, gdzie aktualnie wicelider, no i jedna z dwóch drużyn, która rządzi i dzieli w polskiej lidze, czyli Wisła Płock dziś w Szczecinie na wyjeździe podejmuje tamtejszą Pogoń. Biorąc pod uwagę takie spotkanie, musimy się liczyć z tym, że kursy na faworytów będą absurdalnie niskie, no i tak też jest tutaj 1,01 na Wisłę Płock, więc nic innego nam nie pozostaje jak przejść do bramek, a konkretniej do handicapu, ponieważ mój typ na to spotkanie brzmi wygrana drugiej drużyny przy założeniu 8,5 punkta dodatkowych dla drużyny gospodarzy. Prosta sprawa, Wisła Płock musi wygrać 9 punktami z Pogonią Szczecin. Czy tak się stanie? Dwa poprzednie mecze, jak widzicie tutaj z prawej strony, mówią, że tak. Dwa poprzednie mecze to pogrom wręcz Płocka nad Szczecinem. Obydwa rozegrane były oczywiście w Płocku, natomiast bez znaczenia dla mnie, według mnie, dla Płocka jest, gdzie ze Szczecinem będą grać. No i tak właśnie prezentuje się drugi typ na naszym kuponie piątkowym, na którym stawiamy sobie 50 zł. No i czekamy, aż się nam ładnie <clears throat> zazieleni. A my sprawnym krokiem przenosimy się do zakładki sobota. No i tam mam dzisiaj dla Was ciekawe typy, jest tego naprawdę sporo. Zacznijmy sobie od Ligi Francuskiej, gdzie aktualny mistrz kraju boryka się z lekkimi problemami, natomiast ta forma Lille, bo o Lille tutaj mowa, już powoli wygląda całkiem nieźle. Walczą oni aktualnie o puchary europejskie, no bo o pierwszą trójkę będzie trudno. Do tych pucharów brakuje punktów, no i te punkty trzeba zdobywać, a jak nie zdobywać tych punktów na przykład z drużynami, które aktualnie mają najgorszą serię w całej lidze, a jest tą drużyną między innymi Bordeaux, które mknie ku drugiej lidze we Francji. Według mnie Lille wygrywa to spotkanie, kursy 1,52. Bordeaux targane problemami nie tylko kadrowymi, ale też w klubie bardzo dużo się dzieje ze strony kibiców i zarządu. Uważam, że mentalnie to wpłynie na piłkarzy i Lille u siebie na stadionie nie będzie miało problemów z czerwoną latarnią ligi. To jest pierwszy typ na naszym kuponie. My przenosimy się na sobotnim kuponie przenosimy się do Anglii, No i jest to takie spotkanie, gdzie faworyta na pierwszy rzut oka widać o 13:30. Liverpool, który goni Manchester City w tabeli, zagra z Watfordem i nie może pozwolić sobie na potknięcie w takim spotkaniu. Watford walczy o utrzymanie, niewykluczone, że będzie w tym spotkaniu sprawiał Liverpoolowi problemy, natomiast uważam, że The Reds i tak wyjdą obronną ręką. Piłkarze do klubu wrócili raczej po zgrupowaniach reprezentacji raczej bez problemu. Jedni z lepszymi, drudzy z gorszymi humorami. Mam tutaj na myśli Mohameda Salaha i Sadio Mane. 1,13 na Liverpool jest trochę niskim kursem, dlatego ja stwierdziłem, że pójdę w zakłady łączone i uważam, że w tym meczu zobaczymy minimum dwa gole, jeżeli nie tylko ze strony Liverpoolu. Jedyneczka plus półtora to kurs 1,20 i to leci na naszym kuponie sobotnim jako drugie. Mam też ostatni, trzeci typ, patrzę tutaj na ściągawkę. No i to również Anglia, z tym, że liga niżej, a tam dwa zespoły, które rządzą i dzielą w lidze na tą chwilę, czyli Fulham, a drugim jest Bournemouth. No i dziś ten drugi zespół zagra u siebie z Bristol City, Bristol, które no udomowiło się w środku tabeli, nie grozi im spadek, nie grozi im również awans, że tak kolokwialnie to ujmę. Kurs 1,45 na Bournemouth jest warty wzięcia, ponieważ Wisienki gonią w tabeli Fulham, no i będzie ciężko dogonić Fulham, bo to jest 8 punktów. 8 punktów różnicy, natomiast trzeba uciekać Luton jak najbardziej się tylko da. Poza tym Bournemouth z Bristolem już potrafiło wygrać, dlaczego by nie powtórzyć tego wyczynu. Kurs to 1,45 na wisienki. No i taki kupon składamy sobie właśnie na sobotę, gdzie stawiamy sobie 50 zł. No i czekamy, aż się nam zazieleni. Ja już jestem w zakładce niedziela i kolejne trzy typy i zacznijmy może od Ligi Angielskiej, gdzie mamy dość ciekawe spotkanie pomiędzy West Hamem a Evertonem. Ostatnie udało się wygrać, znaczy bezpośrednie między tymi drużynami, Młotom na Goodison Park 1-0. Nie wiem, czy uda się powtórzyć ten wynik, ponieważ West Ham bardzo dobrze zaczął, aktualnie grają lekko w kratkę, ta forma może nie tyle jest zła, ale na pewno widać zmęczenie w drużynie Davida Moyesa. Z drugiej strony Everton, który mknie ku dołowi, jest możliwe, że sensacyjnie spadną z ligi, natomiast na pewno pewne jest jedno, będą walczyć do końca. W Londynie gra się podwójnie ciężko, uważam, że Everton nie będzie w stanie tych trzech punktów na Goodison Park wrócić. I dlatego zagramy sobie tutaj podpóreczkę na zwycięstwo West Hamu lub remis, gdyby jednak w tym spotkaniu się udało Evertonowi cokolwiek ugrać. Właśnie tak się prezentuje pierwszy typ. Ja patrzę na ściągawkę, no i ściągawka mówi mi, że musimy zawitać do Ligi Hiszpańskiej. No a w Lidze Hiszpańskiej zespół, który Na samym początku ligi może nie był tyle pośmiewiskiem, co na pewno nikt nie uważał, że będzie w tym miejscu, w jakim jest. Xavi i jego Barcelona aktualnie wykręcają fantastyczny wynik, mknął ku górze tabeli. Ostatnie spotkanie w El Clasico z Realem Madryt w ogóle potwierdziło wszystkie domysły, że Barcelona aktualnie jest jedną z najlepszych drużyn w La Liga, grających w piłkę, bardzo ładnie w piłkę. Barcelona dziś podejmuje Sevillę. Kolejny zespół, który jest przed nimi w tabeli i zespół, który mogą przeskoczyć. Sevilla aktualnie 3 remisy z rzędu, zresztą rozwinimy sobie tutaj statystyki po prawej stronie widać, z drugiej strony Barcelona, która świętuje bardzo długą serię zwycięstw w lidze. Uważam, że z Sevillą u siebie na Camp Nou będą w stanie sobie poradzić i znajdą się zaraz za plecami Realu Madryt w tabeli. Poza tym patrząc na grę jednych i drugich, patrząc na ustawienie oraz poszczególnych zawodników na poszczególnych pozycjach, uważam, że na tą chwilę sezonu Barcelona jest bardzo, dużo, <laughs> dużo lepsza, bardzo lepsza, no nie ma takiego powiedzenia. Okej, to jest drugi typ na naszym niedzielnym kuponie, mam też trzeci, no i to jest typ typowo na podbicie. Liga Portugalska, dwa zespoły, które już ze sobą się spotkały, a powiem więcej, kiedy za każdym razem, kiedy się spotykają, pada tylko i wyłącznie jeden wynik. Nie mówię tutaj o dokładnym wyniku, ale zwycięstwo Sportingu. Sporting kontra Pacos Ferreira. No i jak widzicie tutaj H2H tych drużyn próżno szukać zwycięstw jakichkolwiek Pacos Ferreira, a tym bardziej na wyjeździe, ponieważ gramy w Lizbonie. Sporting goni Porto, jest to karkołomne zadanie, ponieważ Porto już odskoczyło na parę dobrych punktów. Natomiast te zwycięstwa u siebie Sportingowi przychodzą i dziś uważam, że również kolejne przyjdzie, kurs 1,22. Zamykający nasz niedzielny kupon. 50 zł jest już wpisane. Postaw zakład, no i czekamy, aż się nam zazieleni. Ok, wystrzelałem się ze wszystkich typów. Piątek, sobota, niedziela już podana. Po więcej zapraszam na grupę na Facebooku, na pewno pojawi się tam coś ciekawego, a przede wszystkim pojawi się post konkursowy. Zacznijmy może właśnie od konkursu z szalikami i piłkami. Co trzeba zrobić? Trzeba zarejestrować się z kodem PBVIP, link w opisie filmu, wpłacić 50 zł. No i to tyle, wystarczy napisać pod postem na Facebooku, który wygląda tak, swój właśnie przed sekundą założony nick Superbet i macie gwarancję, że leci do Was piłeczka lub szalik ulubionej drużyny. Już parę fantów do naszych graczy trafiło, więc warto zerknąć możecie w poprzednich odcinkach, tam pokazywałem zdjęcia. No i obiecałem również też drugi konkursik dla stałych graczy, gdzie do zgarnięcia jest 50 zł.
Jest dzisiaj piątek i mamy ciekawe spotkanie w pierwszej lidze. Sandecja Nowy Sącz podejmuje Koronę Kielce. No i dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola nikiem z Superbet. Nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania prosiłbym pod postem na Facebooku, który właśnie wlatuje na grupę. Siłą rzeczy na grupie trzeba być, a za samo dołączenie na grupę, jeżeli was tam jeszcze nie ma, leci 20 zł na zakłady na Superbet. Tak po prostu, bez niczego. To by było na tyle, jeżeli chodzi o odcinek. Widzimy się my o 13 w poniedziałek. Miejmy nadzieję, że z bardzo dużą liczbą zielonych kuponów. Życzę wam miłego weekendu. Trzymajcie się. Do zobaczenia.